Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Zobaczcie, młody, przystojny, inteligentny, przede wszystkim błyskotliwy aktor. A to jest rzadkie, bardzo rzadkie. Ignacy Liss, witam Ciebie serdecznie.
Cześć.
Powiedz mi, słuchałeś punka kiedykolwiek? Załóżmy przed tą propozycją zagrania w filmie Idź pod prąd. Czy punk jest dla Ciebie obcą materią, czy wychowałeś się na punkowych kapelach, robił, stawiałeś sobie irokez, bo widzę tych włosów kręconych masz sporo, więc byłoby z czego robić irokeza.
A nie słuchałem na pewno polskiego punku. To znaczy ta muzyka wręcz mnie wkurzała trochę i tak, to znaczy ja bardzo lubię muzykę gitarową w ogóle i lubię rock'n'rolla, lubię hard rock.
Trzy akordy darcie mordy? Czyli The Beatles, pewnie Black Sabbath, Led Zeppelin z takich starszych rzeczy.
Tak, tak, wiadomo. To, to...
A z nowszych?
A, a z nowszych to już właśnie jakoś e, poszedłem w zupełnie inną stronę, muzyka elektroniczna, Bonobo to był taki mój zespół, przez który jakby, zakochałem się przy ich muzyce.
Ale muzyka elektroniczna bardziej Wielka Brytania czy bardziej Francja?
Nie, Wielka Brytania, trochę Francji, był Modeselektor, trochę Berlin, bo Moderat właśnie i nawet Kraftwerk, takie rzeczy, to też mi bardzo, tam, taka muzyka mnie zaczęła poruszać, ale potem Rage Against the Machine trochę, czyli wejście w hip-hop, bo właściwie Prodigy to była furtka rockowa na elektronikę i potem wszystko co związane z Prodigy, a Rage Against the Machine to był rockowy zespół na rap.
Z furtką na rap.
I potem się już zaczęło właśnie słuchanie.
Czyli, czyli, czyli trafiłeś, bo to jest mój ulubiony skład, jeżeli chodzi o Rage Against the Machine, bo jest połączenie właśnie rapu, rocka i funku, bo to masz akurat funkowe bicie, ale z takim rockowym przesterem.
No tak.
Powiedz mi, skąd u tak młodego człowieka, bo spojrzałem ile masz lat, mogę sobie pozwolić, bo nie jesteś kobietą, nie będziesz miał jakichś kompleksów, skąd tyle takich bogatych, dużo muzycznych inspiracji? Bo zanim porozmawiamy o filmie, to chciałem trochę tą nadbudowę muzy- muzyczną przedstawić naszym widzom.
O, o muzyce. Myśmy mieli z kuzynami, którzy notabene występują w tym filmie.
Występują?
Tak.
Patrzcie, jak powiedział, występują, nie że zagrali, występują. Pro, wiem, no profesjonalny aktor, dwa lata temu skończyłeś szkołę.
Nie, no tam są, kurde.
Też bym się tym chwalił.
<laughs> Ale nie no, występują w sensie, że są na scenie, bo grają na instrumentach.
Skończyłem szkołę. A,
Tak, mamy zespół, w, jak jest sekwencja wojskowa, to, to są moi kuzyni.
to są twoi bracia.
To są...
Kuzyni, czyli kuzynów się nie traci, parafrazując hip-hopowe slogany.
Tak, tak. Myśmy mieli razem zespół w ogóle jako młodzi ludzie. Graliśmy właśnie taką muzykę funkową. Chcieliśmy Red Hotów coverować, chcieliśmy coverować Rage'ów.
Ty byłeś taki trochę Frusciante, patrząc na, na twoją stylówkę.
Ech, ja grałem na perkusji akurat.
A jednak ci bardziej czas mi. No to ty grasz, o właśnie, na czym ty grasz?
Tak. Na perkusji się sam nauczyłem grać, a skończyłem szkołę muzyczną na klarnecie, więc przypał.
Czy dlaczego przypał? Orkiestra dęta, kiedyś grałem w orkiestrze dętej i klarnet był bardzo ważnym instrumentem. Czyli perkusja i klarnet z wykształcenia, ale gitara.
Pianino jeszcze samouk.
A gitara, no bo tu tak...
Nigdy.
Czyli ładnie, czyli dobrze zagrałeś.
Nie, nie, nie. Ja, proszę ciebie, rok ćwiczyłem.
Gitarze i wszystko, co jest w filmie, wszystkie utwory, które zostały zagrane w filmie przez nasz zespół, są na żywo wzięte.
Wow, robi wrażenie. Ale to powiedz mi, dlaczego aktorska, aktorski kierunek, a nie muzyczny? Słuchaj, od, na, od początku walisz mi naprawdę ambitne muzyczne inspiracje. Grasz z kuzynami, wymieniasz super kapelę, a tu nagle aktorstwo. Nie zadałem ci pytania, dlaczego aktorstwo, tylko dlaczego wybrałeś tę, tę ścieżkę, pomimo tego, że to o muzyce mógłbyś pewnie gadać godzinami.
No właśnie to jest pytanie, które sobie zadaję do dzisiaj i na nic się jeszcze nie zamykam. Mam, tak jak sam wspomniałeś, niedużo lat, bo dwadzieścia sześć i jeszcze...
Jezu, młody jesteś. Nareszcie rozmawiam z kimś młodszym od siebie, to jest super.
<laughs> Dlatego yy, nie zamykam się na nic. To znaczy aktorstwo się wydarza teraz i kocham to, bo jako młodszy koleś po prostu łaknąłem tego, by, by jakoś wypuścić z siebie właśnie te emocje, tak jak oni, ci chłopacy z filmu Idź pod prąd, szukali po prostu przestrzeni, żeby się wyżyć i żeby pokazać, że są inni. Tak dla mnie teatr był takim miejscem, w którym mogłem po prostu wejść, no tak, wejść do bandy wariatów, zobaczyć, że wszyscy nagle kurde się przebierają, wierzą w jakieś inne historyjki.
W teatrze?
Wiesz, no to było dla mnie coś fascynującego i coś, co od razu wszedłem.
Wszedł i naprawdę skutecznie. Zastanawia mnie jeszcze bardzo ważna rzecz. Ty jesteś rocznikiem, gdzie większość twoich rówieśników, rówieśników, żeby powiedzieć prawie wszyscy, słuchają rapu. Jaki ty masz stosunek do rapu? Do obecnie, najwyżej możecie się ze mną kłócić wy widzowie i ty, Ignacy, mój drogi, że rap to jest najpopularniejszy gatunek muzyczny, to jest współczesny pop.
No to prawda.
Jak, jaki ty masz stosunek do rapu? Jaki ty, jaki ty masz stosunek do rapu?
A ja nie chcę zabrzmieć jakoś pretensjonalnie, ale ja lubię taki alternatywny rap, tylko właśnie z naciskiem na alternatywny, bo jednak uważam, że to, co się dzieje w tej branży muzycznej dzisiaj hip-hopowej, no nie ma nic wspólnego z hip-hopem i ja też, też mam korzenie takie, w sensie od razu przez Rage'ów zacząłem słuchać paktofoniki i, i jakoś to nie...
Bo ty jesteś z, co ty jesteś ze Śląska?
Nie, ja jestem z Tczewa i w ogóle jestem z nadmorza, więc ja jestem N D B C A i Szczyl, których pozdrawiam serdecznie i akurat
Czyli pewnie jeszcze Miła T Z, Kuba Knap, Koza, który też tam reżyseruje, bawi się te teatralne rzeczy.
tak jest. <laughs> Tak.
Aha, czy już rozumiem twoją rapową czutkę?
Tak, ja lubię, ja lubię prawdę właśnie i autentyczność. Nie, nie przepadam, nie przepadam za, za muzyką popowo-rapową, ale bardzo lubię pastisz. Jest taki zespół Ruch Babicze, który jest zajebisty i Kukiego, wiadomo, też bardzo lubię, bo to jest coś, co...
Kojarzę.
Albo Ćpaj Style, chłopacy z Krakowa, też super grupa, która jakby bawi się formą i, i cały czas pokazują, że hej, jeśli masz dobrą wczutkę i kminę, to nieważne jaki to jest gatunek muzyczny, to ci się może spodobać.
Czyli widzicie, krótko mówiąc, panowie, ci wszyscy raperzy, których wymienił Ignacy, dzwonić do Ignacego, czy tam do jego agenta, bądź agentki, niech zagra w klipie, płaćcie dobre pieniądze, podobno was stać. Teraz Przechodzimy do filmu Idź pod prąd, bo już mamy muzyczny wstęp odhaczony, czas takie, wiesz, takie staroszkolne pytanie, bo jesteśmy w estetyce rapowej. Dokumentacja, ty rozmawiałeś z liderem K S U, czy to po prostu było na podstawie twoich przemyśleń, lektur, rozmów z innymi? Bo to mnie ciekawi, czy było to zderzenie gościa, w którego się wcielasz w filmie Idź pod prąd?
To, to na pewno było zdarzenie. Siczka nie jest jakimś wylewnym gościem, to jest introwertyk.
To jest introwertyk?
Duży introwertyk, taki koleś, który po prostu mówi tylko wtedy, kiedy trzeba. I to ma swoje plusy i minusy, bo dla mnie to było trudne, by go dobrze poznać. I
Bo ja widzę, ty jesteś mocno ekstrawertyczny, gadasz, zmieniasz wątki, jesteś błyskotliwy. Nie masz czegoś takiego, że ja to mówię na to, że ktoś mówi kropkami, przecinkami. Typu, cześć, jestem Ignacy, gram główną rolę w filmie Idź pod prąd.
chyba nie jestem takim.
No nie jesteś. Czyli to zderzenie w jakiś sposób zogniskowało w tobie myśl, że nie będzie lekko.
To znaczy, szukałem klucza, którym mógłbym odkryć, kim on jest. Reżyser bardzo dużo mi opowiadał o Siczce Wiesiek, bo znają się już nie, nie mało lat, przyjaźnią i, i ten scenariusz też długo powstawał, więc na pewno opowieści Wieśka były też jakąś taką podstawą do tego, by tworzyć postać. I dopiero gdzieś tam na początku zdjęć odkryłem, jaki jest klucz w ogóle do poznania Siczki. To była jego twórczość właśnie. Bo kiedy musiałem się uczyć tych utworów, wszystkich grać, uczyć się tych tekstów, no to no, współczuję każdemu, kto musi robić takie rzeczy i po prostu nie godzi, i uważać, że to jest beznadziejne, że skoro to mi się nie podoba i to nie jest moja muzyka, to teraz będę po prostu do tego podchodził jakoś tak w zasadzie jak za karę. No nie, no trzeba do tego podejść z sercem, otworzyć się na tą muzykę, nawet jeśli to nie jest twój gust, i uwierzyć w to, że jeśli ktoś ma w sobie prawdę, autentyczność i jakąś tam swoją wrażliwość, to ma to sens. I właśnie to odkryłem podczas robienia tego filmu, że nawet polski punk może mi się podobać. Ja jestem fanem K S U, jestem fanem wielu teraz punk rockowych kapel polskich, bo skumałem wiele rzeczy przez to, że wykonywałem też te utwory, że czułem, co to mi daje, kiedy gram, kiedy jestem na scenie, kiedy widzę ludzi, którzy do tego skaczą i kumam też, że to byli ludzie, którzy żyli w takich czasach, że nie mieli kurde gitar najnowszych i, i świetnych instrumentów, tylko mieli gitary, które się nastrajały po dwóch uderzeniach.
I nie było YouTube'a, gdzie mogłeś napisać tutorial albo place like, nie? I miałeś tabulatury, tabulatury. Stary, zupełnie zmieniam temat, bo musicie zobaczyć Idź pod prąd, jak ten chłopak radzi sobie doskonale z gitarami wszelakiej maści. Ja bym cię widział chłopie w musicalu.
Ja zaczynałem od musicalu, to
A to dobrze trafiłem, a nie wiedziałem o tym. Po prostu tak strzeliłem, patrząc na twoją <laughs> aparycję, gadkę, zamiłowanie do muzyki, musical.
No, to, to jest, to jest cały czas otwarty temat. No, w teatrze muzycznym grałem na początku, nigdy jeszcze nie zrobiłem żadnego musicalu, no ale potrafię śpiewać. Gorzej z tańcem.
Nie mam.
Czy ty jesteś śpiewający? Teraz powiedz, zaprezentuj nam fragment kawałku, kawałka K S U.
Tak, nie, dzięki.
Zobacz, nie kurde, czyli prawdziwy aktor jednak.
<laughs>
Może jakbym zapłacił, wiesz, byś zrobiła pauzę,
Prawdziwy aktor by wstał i zaczął śpiewać.
a widzisz, czyli mamy do czynienia z młodym aktorem, który stawia, stawia pierwsze kroki, ale widzę, że się kariera influencera chyba za bardzo nie kręci.
No, próbowałem, jestem tak słaby w to. Jestem mega słaby. Jakby za to jakieś jeszcze fajne pieniądze płacili, to może.
A, czyli tak ciężko ci ruch organizować, to musisz ogarnąć jakieś, jakichś specjalistów od sociali na swój urok osobisty, który niewątpliwie będzie widoczny w filmie, więcej nie będę zdradzał.
Nic nie muszę.
O!
Ja, ja jestem aktorem, już to czasem muszę przeskakać, żeby się tak nazwać, a internet i moje media społecznościowe, to jest, ja to traktuję bardziej jako jakiś swój y, dziennik, jak ktoś chce mnie trochę bliżej poznać, o, fajny aktor, zobaczę, co robi w życiu, dlatego tam raczej jest content pod tytułem ja, mój pies, y, mam narzeczoną psa.
Masz psa? Podobno niedługo się żenisz, tak ludzie mi donoszą.
No taki jest plan, ale jeszcze miesiąc wszystko można odwołać, spoko.
W ciągu miesiąca? Gdzie macie, gdzie macie salę? Ile? Na dwa lata pewnie do przodu.
E, no, nie będę zdradzał szczegółów.
Dobra, albo tak, bo to ci będą nas oglądać. Dobra, na ile osób?
No, na paru, najbliżsi.
A, czyli takie małe wesele będzie.
Nie dużo.
Szukasz prowadzącego?
<laughs> Nie, dzięki.
Kurde, myślałem, że sobie robotę ogarnę. Po raz kolejny w każdej rozmowie taki cykl. Bartek szuka roboty, ponieważ dziennikarstwo to jest ciężki kawałek chleba. Podziwiam, bo widzę, że jesteś takim silnym przedstawicielem pokolenia Z, który właśnie mnie to bardzo na plus, na plus zaskoczyło, że ja nic nie muszę. Że ty nie masz czegoś takiego, to będzie krótka rozmowa, ale wkrótce mówimy się na dłuższą, obiecuję wam. Że ty nie jesteś taką pacjentką, która chce pokazywać wszystkim, że wszystko potrafi. Masz charakter w głowie, a to jest rzadkie obecnie.
No, jest to pewnie jakiś wybór, bo bardzo łatwo można zmonetyzować to. Myślę, że już na etapie, w sensie nie chcę brzmieć jakoś głupio i pysznie, ale na etapie, w którym wchodzę, myślę, że bardzo łatwo już można trochę sobie odpuścić, wejść w parę rzeczy, żeby zrobić dobry hajs, stać się takim właśnie patocelebrytą i już tak uściółać sobie. A ja myślę, że jednak fajnie by było też wpuścić do tego kraju trochę ludzi, którzy mają właśnie w sobie autentyczność, nie boją się mówić o swoich wartościach, a przy okazji mają fajny content, w sensie fajne, że, że, ma, że, ma, że to jest jakaś marka, tak? Że wiesz, jeśli ten człowiek bierze udział w tym, to znaczy, że to nie może być złe, albo nie jest aż tak złe.
Myślę, że lepszej puenty nie mogłem sobie wymyśleć. Człowiek, facet, który idzie pod prąd, Ignacy Liss. Dziękuję za rozmowę. Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia.
Dzięki.
P S dwa, piesek, to jest y, mieszaniec rasowy.
Kundel, kundel. Weźcie psy z schroniska.
To jest piękna puenta razy dwa. Z tym człowiekiem będę musiał się umówić na dłuższą rozmowę. Piszcie w komentarzach, o czym mamy pogadać, a o czym nie. Do zobaczenia. Ogląd, sprawdźcie film, idźcie pod prąd. Idź pod prąd.
Idź pod prąd.
Idźcie też oczywiście.
Idźcie na idź pod prąd.
Idźcie do kina na idź, idź pod prąd.
Tak.
O, super. Bawimy się świetnie.
Tak jest.
Nawet klaps ktoś tam z tyłu zrobił. No to kończymy. Dzięki.